Dziś propozycja dla tych, którzy po niedzielnym obiedzie chcą trochę spalić kalorii, czyli wyprawa z Nowego Targu do Dursztyna. I właśnie tutaj już bardzo blisko Dursztyna mocny, stromy zjazd, teraz zjazd, ale z drugiej strony był podjazd, tak, dokładnie. No a na Wiersycku, na którym jestem, piękne widoki na Tatry i na pobliskie skałki i niestety odgłosy pobliskiej strzelnicy w Krempachach, które nie są do końca przyjemne. Ale polecam Wam tą trasę. To jest trasa wokół Tatr, czyli jak pojedziecie dalej, przejedziecie Dursztyn, Łapsze Wyżne i skierujecie się w kierunku Kacwina, to dotrzecie do granicy słowackiej i potem objazd drugą stroną, ale można też wrócić, tak jak ja to robię bardzo często.